Możesz obsmażać te kotlety.
O! Nie miga ci już?
Ma inne baterie. Co to przyszło za poczta?
Poczta do ciebie od... Nie, od Jana Kobylańskiego.
Otwórz, piękne.
Poczekaj.
Idź tam, odejdź tam, bo my kamerujemy. Ada, włącz radio.
Montevideo, Boże Narodzenie, uwielbiam Cię, siano wonne, któreś tuliło w sobie dziecinę bosą. Karol Wojtyła.
Narodzenie każdego dziecka oczekiwane jest z
Wielką niecierpliwością.
wielką niecierpliwością.
Tym bardziej my, chrześcijanie, oczekujemy na narodziny Bożego Syna.
Tym bardziej my, chrześcijanie, oczekujemy.
Jest to bardzo ważny czas, który zawsze chcemy przeżyć w sposób wyjątkowy. Tegoroczne święta Bożego Narodzenia niech będą takim szczególnym czasem dla wszystkich Polaków żyjących w ojczyźnie, jak i poza jej granicami. Rodzinna atmosfera, w której będziemy witać Bożą dziecinę, niech przyczyni się do odrodzenia w nas wrażliwości na te wszystkie wartości, na których wzrosła nasza ojczyzna. Jan Kobylański, prezes USOPAL, wraz z zarządem USOPAL imienia Fundacji Jana Kobylańskiego.
Dobrze. Ziemniaki się gotują, zaczęła obsmażać.